Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym programie z cyklu Rozmowy z Kulturą realizowanym przez Miejski Dom Kultury w Wągrowcu w ramach konwersji cyfrowej Domów Kultury. Dziś moim Państwa gościem jest jedna z najbardziej znanych postaci z Wągrowca w ostatnich latach, pan Krzysztof Koniarek. Dzień dobry.
Cześć, cześć, witam serdecznie, witam Państwa. Troszkę przesłodziłeś, no. Są bardziej, są bardziej znani.
Aj tam. <laughs> Zacznijmy od klasycznego pytania na początku naszego programu. Trzy słowa, które Pana zdaniem najlepiej definiują kulturę w Wągrowcu.
Ojej, to jest trudne pytanie. Bo wiesz, yy, zależy, no, no jak będziemy ją postrzegali, tak? Co, co dla kogo będzie kulturą, yy, co dla kogo będzie jakim wydarzeniem, bo dla, dla jednego będzie wydarzenie, nie wiem, w amfiteatrze kulturą, tak? A dla nas jest to, co się tutaj dzieje yy, w murach Domu Kultury.
Dla Pana osobiście.
Tak osobiście. Dobra. O, bo fajne rzeczy się dzieją, dobre rzeczy się dzieją. Wymagająca.
Mhm.
No to na tyle.
A dlaczego wymagająca?
Wiesz co, nasza publiczność jest bardzo wymagająca i nie zawsze jest to do końca zrozumiałe, co, co, co rozumiemy przez to słowo kultura, prawda? Yy, cieszymy się, jak się coś dzieje tu, tu w Domu Kultury. Fajne wydarzenia, spotkania, takie, takie, takie czy inne. Ale dla niektórych, wiesz, odzwierciedleniem tej kultury też jest coś, co się dzieje w amfiteatrze, prawda? Jak się tam nic nie dzieje, to znaczy, że tu się nic nie dzieje, a to jest nieprawdą, bo tu się dzieją naprawdę fajne rzeczy.
Mhm. Czyli uważa Pan, że mm, widz tutaj, mieszkaniec trochę nie docenia kultury, którą ma pod ręką?
Myślę, że tak.
Mhm.
Myślę, że tak, bo nawet mo- moi bliscy, kurczę, a co dzisiaj się dzieje w mieście? No właśnie, bo jak się nic nie dzieje w amfiteatrze, to, to, to nie dociekamy, tak? Chcę iść do kina, no to sprawdzam repertuar kina. Ale czy jest coś fajnego poza amfiteatrem, już nie sprawdzamy tego. A tu naprawdę się dzieją fajne rzeczy, yy, dzieją się fajne rzeczy.
Mhm.
To może mm, zapytam w ten sposób właśnie, jakie jest takie najważniejsze wydarzenie albo najważniejszy moment w, w kulturze miasta, który Pan pamięta, albo dla Pana osobiście?
Wiesz co, ja nie wiem, ja już się dawno, dawno wyłączyłem, mnie bardzo dużo nie ma. Cieszę się, że mogę z Domem Kultury współpracować tam kilka razy sobie w roku i to, to jest, to jest miłe i przyjemne, ale najlepsze wspomnienia to są właśnie te, z tego okresu, kiedy, kiedy ja, ja, ja tu pracowałem, kiedy z Leszkiem Szymanowskim rob, y, tworzyliśmy, tworzyliśmy właściwie z niczego, robiliśmy y, przegląd piosenki szantowej, czy festiwale, to przetrwało chyba pięć czy sześć lat.
To może najlepsze wspomnienie właśnie.
Festiwal muzyki kantrowej też nie było tam jakichś wielkich budżetów, ale, ale działaliśmy i to się działo i to są takie fajne rzeczy, bo trzeba było się naszukać, nadziałać, nagonić i żeby to w ogóle zrobić.
Mhm.
A nie, nie było budżetów jakichś ogromnych. I to, to, to no, wszyscy byliśmy wtedy młodzi, <laughs> więc jeszcze się pewnie chciało.
Czyli mm, cały czas kultura opierała się na zaangażowaniu i na pasji y, ludzi, którzy chcieli ją tworzyć. Tak jak, jak Pan wspomina.
Dosłownie, dokładnie tak.
Mhm.
Dzisiaj jest pewnie, nie wiem, czy łatwiej, czy trudniej. Pewnie łatwiej jest dotrzeć, tak? Media są ogólnodostępne. Łatwiej jest dotrzeć do, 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 do potencjalnego widza czy słuchacza, zaprosić go, przyjść na koncert, przyjść na spektakl. Wtedy było trochę trudniej, ale, ale się działo.
Mhm. Panu udało się mm, wybić ponad Wągrowiec tutaj e, ze swoją twórczością. E, czy tutaj ze strony miasta czy Domu Kultury ta praca wcześniej miała jakiś wpływ na to? Czy e, jakie oby, obycie tutaj?
<laughs> No nie, nie. Nie, nie.
Znajomości?
Moje, moje, te, moje działania osobiste właśnie, yy, praca w Domu Kultury to, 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 to było coś, coś pięknego, to był mój najfajniejszy okres w życiu, jeśli chodzi o pracę, ale, ale kolidowało to z tym właśnie, co robię, tak?
Mhm.
Bo, bo żeby grać, żeby występować, żeby tworzyć, żeby nagrywać, no czasami to trwało przez weekendy, tak? A, a praca w Domu Kultury to nie jest od poniedziałku do czwartku, od czternastej do szesnastej, tylko to są działania ciągłe, tak? W większości weekendy, dwadzieścia cztery na dobę, bo ktoś zadzwoni, ktoś przyjedzie, coś i tak dalej. To kolidowało, więc dlatego zrezygnowałem z tej pracy, bo wybrałem swoją drogę.
Nie żałuje Pan?
Nie, nie powinno się żałować swoich wyborów.
Okej. A pamięta Pan właśnie z okresu pańskiej pracy tutaj w mieście e, jakiś taki najczarniejszy okres, jakiś zły moment, coś, co mocno podłamało Państwa?
Tak, były takie, były takie czasy, to były bardzo dawne czasy, gdzie, gdzie naprawdę tu na nic nie było pieniędzy. Yy, organizowaliśmy, pamiętam, yy, yy, koncert, to wtedy było ich troje na targowisku. Yy, No więc skoro jest wielki koncert na targowisku, to co będzie w amfiteatrze? Nie każdy pójdzie do, na to targowisko, prawda?
Mhm.
I wtedy gromy poszły, no jak, w amfiteatrze nic się nie będzie działo? No nic, bo jest duży koncert na targowisku. To jest niemożliwe, musi coś być, pieniędzy nie było, szukać sponsora. Wtedy to były jeszcze takie czasy, że żeby nagłośnić imprezę, trzeba było szukać sponsora.
Mhm.
Żeby zapłacić za nagłośnienie, no było ciężko, było trudno. Zresztą moi koledzy, którzy się tu przede mną wypowiadają, czy jeszcze po mnie będą rozmawiać, to oni jeszcze pewnie ciekawsze rzeczy powiedzą, bo oni jeszcze większe, głębsze doświadczenia mają.
Czy to jest problem Wągrowca, jeżeli chodzi właśnie o to, że nie wiem, amfiteatr jest za mały, albo że jest problem z miejscami do organizacji koncertów? Bo takie, takie głosy też tu padały już.
Nie wiem, jeśli chodzi o mnie, amfiteatr jest w cudownym, wspaniałym miejscu, wystarczy yy, zrobić, nie wiem, ja nie jestem budowlańcem, ale wystarczy, nie wiem, na dwóch filarach go tam przedłużyć, podnieść go wyżej na tej całej, tej, tej jak to się mówi, koronie.
Mhm.
Pewnie się zyska jakieś pięćset siedemset miejsc, pod spodem można fajnie wtedy wykorzystać na jakieś sklepiczki, sklepiki z pamiątkami.
A nie brakuje panu hali koncertowej?
Ale to jest problem nie tylko Wągrowca, to jest problem wielu miast, tak? Bo y, grywamy na halach takich y, widowiskowo-sportowych i koncerty są zaplanowane, ale też musimy pamiętać o tym, że każde miasto buduje po coś tą halę, nie tylko do koncertów, prawda?
Mhm.
Czy jest, tam się odbywają różne i zawody sportowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I sama hala pewnie nie rozwiąże problemu.
Czy uważa pan, że miasto Wągrowiec jest dobrym miejscem do rozwoju kultury dla, dla artystów? Czy to jest miejsce, które jakkolwiek pomaga, sprzyja?
Powiem tak, jeśli sobie sam radzisz, to jest najcudowniejsze miejsce.
Ale trzeba włożyć dużo swojej, swojej pracy, swojego wysiłku.
Samego siebie, dokładnie tak.
Mhm. Czy przez e, okres pańskiej działalności, e, pracy jest jakiś projekt, jakiś plan, który chciał pan zrealizować, ale nigdy nie udało się tego zrobić? Jakieś takie niespełnione kulturalne marzenie?
Nie, może nie, może nie tak. Yy, bo tak jak mówiłem, ja tu z, chyba z osiem czy dziesięć lat pracowałem w Domu Kultury, więc yy, nie było wtedy jakichś ambitnych planów, bo skoro nie było na nic pieniędzy, skoro żeby cokolwiek zrobić, było trzeba yy, najpierw tam sponsorów poszukać, znaleźć te, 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 te finanse, ale później, o, był taki fajny, yy, przez trzynaście lat chyba przetrwał piknik country.
Mhm.
O, to było coś fajnego. Przynajmniej dla mnie, tak? A dla innych zupełnie inna muzyka będzie y, czymś fajnym, czymś dobrym.
Ale to było też na zasadzie pikników, to trwało cały dzień i tu, tu wiele się działo. No, po trzynastu chyba edycjach zaniechano tego. No, no zmieniły się czasy, zmienili się ludzie.
Mhm.
Ale gdyby to wróciło, to nie wiem, czy bym się chętnie do współpracy nie włączył.
A nie, nie miałby pan właśnie jakiejś takiej ambicji, żeby stworzyć swój własny festiwal tutaj? Co? Wykorzystać swoją postać?
Tak, ale to, wiesz, no, to niestety no, wszystko kosztuje. No, no, wszystko kosztuje.
Oczywiście, no ale chodzi o taki jakby plan, marzenie, czy coś chodziłoby panu po głowie nawet?
Kiedyś tam chodziło po głowie, ale to jeszcze, jeszcze wrócimy do tego pomalutku. <laughs>
Okej. E, jakie wyzwania stoją przed ludźmi kultury na przyszłość w tym momencie, którzy chcą tworzyć kulturę w mieście? Bo to nie jest łatwa, łatwa misja.
Wiesz co, to jest chyba y, najtrudniejsze zadanie dla tych osób. Bo dzisiaj w dobie mediów, łatwego dostępu, nie wiem, do teatru, do muzyki, wszędzie, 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 y, zaproponować coś fajnego, żeby zainteresować, to jest wielkie zadanie i z całym szacunkiem dla pracowników Domu Kultury, którzy rzeczywiście starają się, bo inaczej, ja będę na pewno szczęśliwy, albo każdy, każdy pracownik Domu Kultury będzie szczęśliwy, kiedy na koniec roku spotka go tam ktoś na ulicy gdzieś i powie, że znalazł coś w tym roku dla siebie, prawda? Tyle, ile mieszkańców, ty, tyle jest zdań, tyle jest osobowości, tyle jest kultury, bo każdy z nas tworzy coś zupełnie innego, tak?
Mhm.
Jeśli ja znajdę w tej ofercie coś dla siebie, może to być maleńkie, to ty znajdziesz, tu panowie znajdą i wszyscy będą zadowoleni, to wtedy, wtedy jest fajnie.
Czy wągrowiecki widz jest widzem trudnym? Wymagającym?
Może nie trudnym, ale wymagającym, tak. Bo tak jak już powiedziałem, no mamy dostęp do wszystkiego, no teatru nagle w Wągrowcu nie wybudujemy, filharmonii też nie, prawda?
Mhm.
I jeśli nie podamy tutaj u siebie jakichś fajnych nazwisk, no to pojadę do Poznania, tak? Czy pojadę do Bydgoszczy się spotkać z tym, z tym aktorem czy, czy, czy śpiewokiem.
Czego więc można życzyć pracownikom kultury, kulturze w Wągrowcu?
Pracownikom wytrwałości w tym, co robią, <laughs> przede wszystkim i pas, z tą pasją i z tym zaangażowaniem, co robią, to życzę im wytrwałości.
Więc tak?
Ale, o właśnie, bo sama wytrwałość, sama pasja to jeszcze nie wszystko, tak? Jeszcze jest coś potrzebne. Jak wszyscy wiemy, najważniejsze są finanse. I bez finanse oni mogą kochać to, co robią, mogą, nie wiem, gryźć trawę, ale nic bez pieniędzy się nie zrobi.
Finanse.
I tak życzymy większego im budżetu, życzymy.
Wytrwałość, wysoki budżet, tego właśnie życzymy pracownikom Domu Kultury i kulturze w mieście. Dziękujemy Państwu za kolejny odcinek naszego programu i widzimy się już niebawem w kolejnej programie z serii Rozmowy z Kulturą. Moim Państwa gościem był dziś Krzysztof Koniarek.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Dziękuję bardzo.